Witam serdecznie, to Scuridad i kolejny odcinek serii Białe sobie czołgi. Bohaterem tego odcinka będzie Jagdtiger, dziewiątotierowy niszczyciel czołgów w niemieckiej linii. A to linia Zygfryda, bitwa standardowa na niej. Ze mną w plutonie jest Kozi na M103. Standardowo tutaj ja jadę na prawo, ubezpieczyć linię 0 miasta. Ze mną tutaj Jack Pantera dwójka leci, Tiger 2. Więc tu będzie dosyć solidna obrona z tej strony. Kozi z resztą czołgów jadą na środek. Jagdtiger dosyć ciekawy czołg, bardzo fajne działo, szybkie przeładowanie, celne. Nadbudówka bardzo pancerna, ciężko przebić bez golda. Przednia płyta dość mocna, pod dosyć dobrym kątem. Też dużo lubi odbić. Jedną wadą jest jej działo karabinu maszynowego, które wchodzi wszystko. No i dolna płyta, która dosyć duża jest. I ten niszczyciel też, jak każdy niemiecki czołg od przodu, bardzo lubi płonąć. Więc najlepiej właśnie, no jest KV3. Za czym się schować. No i KV3 dostaje za 608. Zrobię jakiegoś hulldowna, żeby zasłonić dolną płytę. No i pojawił się Ferdynand. Ferdynand za 565 dostał. Chyba tym czołgiem już odechciało się walczyć. Jeszcze strzał na ślepo, Ferdka, może coś weszło. Jak na razie po 1. No już 2-1. Leopard i T25 AT spadły. No jest Ferdynand. Pluton, ciekawy Pluton w poprzedniej drużynie. E75, VK i T54. Czołgi. Statystyki może są dobrzy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie po 1 dla Plutonu. Jeden ubił Kozi. Jeden T54, OVK też ubiła też. Dobra, Ferdek za 607 dostał. No i Kozi go dobija. Dobra, co tu mamy? KV3 tam się wycofała też. O, jest Is. Jedynka. No tutaj nie wiadomo, gdzie ten strzał poszedł. No, rykoszet Isa z tego działa pięknie od przodu.
No nic, spróbujemy teraz trochę bardziej z lewej. Weszło ładnie, pięknie. I już pada. KV3 tu się wychylała. Ale też Kozi ją załatwił. O, i E75 się tu pokazał. O, na szczęście ściągnął tego gąskę. Ja mu bardzo ładny damage. No, 75 się nie pochwaliło swoimi umiejętnościami, leci do przodu. No i dostaje dwie buły. I wyparował. Dobra. Jest i trzeci, jest V-ka bez przycelowania. Bardzo ładnie weszło. Bo jak na razie ich pluton niezbyt sobie radzi. 2 killa, ale już są prawie V-ka ich. No, E75 padło, V-ka jest na połowę HP. Tu i trzeci też na dobicie, to go zostawiam Koziemu. Lecę poszukać tej V-ki. Tu jeszcze Tiger drugi. Bije się 132. No, już się nie będzie bił. No i tu V-ka wyjechała. Odda strzał. Oddała, tak. Można sobie spokojnie wyjechać. Tutaj strzał bez przycelowania w górną płytę. Weszło bez problemu. Bardzo ciekawe. No i tu się szarpanie z celownikiem, ale w końcu się udało. Kozy przyszedł też z pomocą. No jest 11-7. Groźnym przeciwnikiem jest Jagdpanther i T-54. Jeszcze na full HP IS trzeci. On jest tutaj. No, ale daleko nie ucieknie. No i IS trzeci mi przebił. No ale ja ładnie mu to walnęłem. Tu z gąska. A Kozy już zajeżdża go od tyłu. Obrócił się na niego. Podobnie strzał za 500. I zaraz Kozy go dobije. Już piąty kill Koziego. Tam Jack Pantera. Dostał ładnie za 592. I się wycofuje. Kozi leci sobie zrobić szóstego fraga. No ale niestety padł od arty. Peszek. Dobra, T54. Teraz jest głównym problemem.
No i arta. Trochę ma na mnie przestrzał. T-54 nie ma problemu, żeby mnie przebić od spodu w dolną płytę. No i teraz patrzymy. Tak. T-54 pada. Szczęśliwy pocisk poleciał trochę w dół. I trafił go bez problemu. No, Jagdpanther załatwia T-34 na 1. Ale na szczęście już arty nie ma. Zostaje tylko Jagdpanthera, z którą Tiger powinien sobie poradzić bez problemu. Ja 7300 damage'u, trochę przyspieszymy. No i tak pada. Koniec meczu. Tutaj asa pancernego zdobyłem. Tak więc dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny mój odcinek.